EDIH to nie tylko kompetencje, to nie tylko eksperci, którzy mówią o technologiach. To są też eksperci, którzy pomagają Ci wdrożyć te technologie. Oprócz tego, że sprawdzimy, na jakim poziomie dojrzałości cyfrowej jesteś, jakie technologie chciałbyś lub możesz wdrożyć, czy zbudujemy plan Twojej transformacji, wesprzemy Cię w zmianach strategii biznesowych. Będziesz mógł również skorzystać z wdrożeń testowych, ale nie tylko. Pozostawimy również Ciebie w dobrych rękach. Nasi eksperci będą wspierać Ciebie w drodze i w rozwoju cyfrowym poprzez mentoring. Przez cały okres wdrożenia będziesz miał dostęp do wiedzy eksperckiej, a także do ich pomocy. Będziesz mógł się dowiedzieć, jak zrobić coś inaczej lub lepiej. Zapraszamy Cię do nas. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć, my Ci w tym pomożemy. Twój dedykowany opiekun klienta pomoże Ci osiągnąć dojrzałość cyfrową.